Masz obolałe i zmęczone w ciężkim dniu? Zesztywne, bolesne, często czujesz ociężałe i zziębnięte? Starczy w miękką, puchatą cieszyć się kojącym przy przyjemne cię wzmocniło masażu. Masaż i korzystaj z tych dwóch funkcji, łącz lub oddzielnie. To nie wszystko. Wzbogaciliśmy nasz bez nową, długo wyczekiwaną. To mata do akupresury, zapewniająca jeszcze skuteczniejszy i bardziej intensywny masaż. Punktów akupresurowych na stopach stosowanych w tradycyjnej medycynie chińskiej, aby wspomagać odporność i poprawiać samopoczucie.
Jak wkładam do masażera nogi, czuję, że tam się zaczyna coś dziać, że te nogi mi się robią cieplejsze. I taką mam wtedy radość na twarzy, bo mąż się śmieje ze mnie, że ja jestem ciepluch taki. Lubię ciepłotę po prostu, od zawsze. Więc to jest super, super prezent. Polecam wszystkim.
Ciesz się intensywnym, rozgrzewającym masażem dowolnej partii ciała. Każdego dnia. I to za jedyne 129 zł 99 groszy z rabatem 50%. Nie przegap takiej okazji. Zamów. Zadzwoń 22 51 25 444. Mango zaprasza na zakupy. Szczegóły ofert są na naszej stronie internetowej mango.pl. Wszystkie produkty znajdziesz w naszych sklepach stacjonarnych na terenie całego kraju. Pospiesz się i odwiedź nas dziś!
Gazeta Polska Codziennie, dostępny w kioskach. Jesteśmy codziennie blisko Ciebie i Twoich spraw. Gazeta Polska Codziennie, cyfrowej i papierowej. Kartę dużej rodziny. Czytaj Gazetę Polską codziennie.
Na ratunek w przeziębieniu Vicks Antigrip Complex. Zwalcza 6 objawów przeziębienia i grypy, oczyszczając drogi oddechowe. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
A gdy przeziębienie wyrywa was ze snu, po Vicks Vapor ten lek na 3 objawy przeziębienia.
W Play. Abonament już za 20 zł miesięcznie.
Play.
W tym wyjątkowym czasie zadbaj o najbliższych. Podaruj im niezwykłe zestawy świąteczne Nivea i pielęgnuj magię świąt.
Nie każdy lek działa na silny ból. Pyralgin.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Aby utrzymać dobre widzenie, trzeba dbać. Polecam Maxiluten, który zawiera. A jesienią sięgnij po Maxi 4 mg luteiny, a do tego Xiluten D3 to podwójna korzyść.
W aptekach wśród tabletek z luteiną.